Siema ludziska, mówi Chudy Koksu, który wstał z martwych po sobotniej imprezie urodzinowej. Ale jazda. Dopiero dzisiaj. A jak się czuję? Powiem tak. Bigos jeszcze działa, Melisa nie dała rady, a kawa to za mało na takie przeboje. Ale do rzeczy, to jaki jest ten wasz kawałek The Best of the Best, nie? Bo mój to jest Eye of the Tiger. Ale nie dziś. You know? Nie chcecie powiedzieć, nie? Spoko. Ale pamiętajcie, mam wodę, mam prąd, mam czas, żeby się zająć wami, nie? I wycisnąć z was tą informację. A teraz kalendarz, nie? Dziś jest niebieski poniedziałek, najbardziej dołujący dzień w roku. Gangsterzy tego nie uznają, nie? I Dzień Bigosu, wiadomo, król kaca. Dzień Miłośników Sera, bo ser to jedyna rzecz, która potrafi stopić nawet najtwardszego gangstera. I Dzień Wiedzy o Pingwinach. Małe w garniturach, w grupie bardziej gangsterskiej niż myślicie, nie? Co tu się odwaliło?